Cześć, siemaneczko, ziomeczki, ja jestem MultiKILL, witam was w moim drugim odcinku z Minecrafta. Dzisiaj znowu jesteśmy na vertez.pl. Niestety nie udało mi się wziąć kolegę, ale myślę, że będzie nam się fajnie grało. No to zaczynamy. Idziemy sobie znowu na kompas. I to są znowu Skywars. Teraz pójdziemy na szóstkę. Nie, nie można. No to na... nie wiem, co to było. Chyba ostatnia. No. A ile tego tam jest? Dobra, no to idziemy na arenkę. Pójdziemy na Strzelangeny 2. O, nawet fajna. Jeszcze na niej nie grałem. Dziwne. O, jakieś namioty. W ogóle na wstęp dziękuję wam za 5 lajków pod filmikiem. I wczoraj od razu z rana, znaczy nie z rana, no od razu wbiło mi 5 subskrypcji. To jest w ogóle dla mnie miazga. No strasznie wam dziękuję. Było 30, jest 36 wyświetleń. Bardzo się z tego cieszę. Naprawdę nie wiedziałem, że aż tak będzie. I naprawdę się z tego cieszę. Naprawdę, no. 5 lajków na początek to jest naprawdę dla mnie bardzo dużo. Nie wiem. Dla mnie to jest bardzo dużo. Strasznie. 5 lajków od razu. Znaczy nie od razu, nie było od razu. Ale było. Jest 5 lajków, następny odcinek. I będziemy chyba robić takie coś. Tak. Będziemy... Nie jestem pewny, ale może będziemy tam robić, że co 5 lajków. Znaczy ja nie zmuszam. Nie chcecie, nie musicie, ale fajnie by było. Bardzo mnie to wsparło do nagrywania. Wow! Ale... Aha! Wiem, co się stało. Wow, jak mnie ziomek fajnie wbił. W ogóle miałem nagrywać z kolegą, ale jakoś tak Skype mi coś nie zdziałał i w ogóle. Ale fajnie jest. Myślę, że razem będzie nam się fajnie grało. O, 6 lajków. Już 6 lajków. Właśnie tak patrzę i 6 lajków już jest. Nadal 5 subskrypcji. Też zapraszam do subskrybowania. Jak nie jesteś pewny, że dałeś subskrypcję, to pod filmikiem kliknij czerwony przycisk subskrybuj. Zostaw też łapkę w górę. I ja będę szczęśliwy i ty będziesz szczęśliwy. Polecam. I niestety, ale kanał Koksu 2K chyba nie będzie. Ale nie będę wam mówić, wszystko dowiecie się w swoim czasie. Na pewno będzie. Znaczy nie wiem, jak mówiłem, że nie, no to nie wiem. Zobaczycie. I na końcu odcinka powiem wam o jednym, tak jakby, będzie taki jakby konkurs. Dobra, może nie konkurs, to nie jest konkurs, tylko takie podobne.
Podobny do konkursu strasznie. Znowu ten mieczyk. Tak jak w poprzednim odcinku. To już... Dobra. No to kopiemy się do tamtego. Żeby mnie nikt nie ściągnął. Okej. Ogólnie to zdejmę go. No nie wierzę. No ja pierdzielę. Super. Po prostu świetnie. Jest! O, nabieram wprawy już. Nabiera się wprawy, moi widzowie. Miałem klatę przecież, co nie? Tak mi się zdawało. Że miałem klatę. Teraz, żebym nie zlamił. Dobra. Idziemy z... Ej, jaki... Co? Ale było, ale było. Było zabicie jedno, liczy się. Już mam dwie dusze. Dobra, wejdziemy na to. Już jedna osoba jest, trochę poczekamy. Ale fajne, bo lubię takie małe arenki. Nie lubię takich wielkich arenek, bo potem tam nie da się. Zapraszam też na kanał Max Gumiński. No i tak jak mówiłem, te dwa kanały Closet Gaming i Max Gumiński. Zapraszam ponownie. Ktoś mi pisze sojusz, bo w ostatnim odcinku patrzyłem na ten odcinek i ktoś mi napisał sojusz. Ogólnie. Nie wiem kto to był, ale wiem, że napisał. Bo patrzyłem. Tak jest, no, klasy nie wybieram. A. Klas. W ogóle nie lubię sojuszów. Tak jakby to wydaje się, że jesteś słaby i po prostu nie umiesz grać. To jest właśnie takie. W ogóle od razu przyszłem ze szkoły, od razu chcę nagrywać. Tak mnie zachęciły te lajki. Tak byłem ucieszony, naprawdę. Wielkie dzięki. Bo ja tak naprawdę robię to też z przyjemności dla was, żebyście mogli mnie też pooglądać. Ale bardzo fajnie było, naprawdę. Okej. Musimy się dostać tam. Ja mam shift? Mam shift, dobra. Nie wiem. Skakać? Na razie nie będziemy skakać. Dobra, musimy się tu przesunąć. Myślałem, że już się nie będzie można tu budować. To by była masakra. Dobra, i jesteśmy na naszym polu. Zrobimy taką drabinkę. O, a. Dobra, sobie teraz szybko ekwipunek przeczyścimy.
Okej. I myślałem, że tu jest, są strzały oka. Jest zaklęty. Nie, niestety. O, jest płomień, tak, jest płomień. Okej. Okej. A, podpalił mnie, skubany. Jednak nie mam skillu w tym, skilla w tym, skilla, skill. Dawać go teraz. Proszę. No ciągle nie. I jeszcze strzału nie mam. No super. I teraz się jeszcze zablokowałem się. Wow, lag. Dobra. Na razie jest dobrze. Dobra, musimy się z nim zmierzyć. Ja pierdzielę. Czemu ja to zrobiłem? No nie wierzę. Czemu ja to zrobiłem? Aha, bo bieg miałem chyba. Albo bieg wyłączony, albo... Wow. <laughs> Nie umiem parkura, naprawdę nie umiem. Bardzo nie umiem parkura. Okej, idziemy sobie... O, na wodę. Woda to jest takie chyba, że już trzeba ostatnia chwila, żeby wejść. Nie wiem, bo jest na pewno lekko, to jest takie, że już wolę, a woda to nie wiem, co znaczy. Chyba to, co mówiłem. No to czekamy sobie już 9 sekund. Fajnie. W ostatnim odcinku też była ta mapka. Przypomina mi się. Więc spoko. No i gramy. Okej. Wow. Nawet dobre rzeczy. To lepsze. Dobra. Ubieramy nasze galoty, naszą kurtkę. Kurtkę. Nie, nie gadajcie. Dobra, mamy żelazo, zrobimy sobie miecz. Co ja robię? Ale możemy mieć żelazo. Jak tu jest crafting table? Nie wiem. Aha, patyki. Dobra, szybko sobie to obczaimy. I możemy jechać. Ok, mamy żelazny mieczyk. Wezmę dwa na zapas. I czepek zrobimy. Ja, brakuje nam jeden. Mogliśmy nie robić tych dwóch. To by nam starczyło. No ale cóż.
Okej, sobie tylko to poukładamy. Strzał nie mam, więc nie opłaca się na razie brać łuku. Dobra, jest git. Jest git. Dobra. No to tylko sprawdzamy, czy jeszcze tu są skrzynki, ale myślę, że już nie będzie. A jednak jest skrzynka. Bierzemy czepek. Czepek. Okej, idziemy. Ważne, że diamentowy. Dobrze chroni. Czyli to już tyle ze skrzynkami, mam nadzieję. Znaczy nie mam nadziei, tylko nie jestem pewny. Tak, to tyle. Spoko. Nie. Jeszcze tu mamy taką skrzynkę. Możemy po nią iść. Książka. Co tam? Dobra. I mam nadzieję, że to będzie miecz. Jest. Jest mieczyk, moi drodzy. I budki. Okej, to mamy takiego seta, że mi się zlagowało. Dobra. O nie, on będzie strzelał. Tak, chodź tu. O nie, on ma to. Ja! Już mam miecz. Ja kompasem go biłem. Ojejku. Serio musiałeś. W ogóle on ma innego skina, tylko ma czapkę. Trzepek. <laughs> Trzepek ma. To już będzie chyba nasza ostatnia arenka, chociaż nie wiem, zależy. Okej, no to 28 sekund. Fajna mapka jest. Fioletowy. Nie chcę być na gejowskim. Ale już 41 wyświetleń nad pierwszym filmikiem. Ciągle tu mam na telefonie ten mój kanał, ten filmik. I uda mi się dzisiaj wstawić filmik na YouTube. Na YouTube uda mi się. Tak, bo on się robi akurat jak rozwalił. On się robi godzinę, przetwarza się godzinę na tym moim programie. A jeśli ktoś jest ciekawy programu, to piszcie w komentarzach. Mogę podać program, bo bardzo polecam. Bo naprawdę dobry kanał. Nie jakoś tam. I właśnie o tym speedzie mówiłem. Ty, oszukało mnie. Albo ja... Aha, to jest takie, że wybija. Czasami jest tak, że człowieka wybija. No dobra, to jedziemy jeszcze jedną arenkę. Bo ja nie mam zamiaru. A czemu akurat ja? Bo tu widzę jakiś taki odbijający jest to. No ale to jest ostatnia arenka. Czy chyba. Ale o komentarze. Zobaczcie sobie tutaj.
Ludzie nie mają co robić, tylko pisać przekleństwa na czacie. Dziwne. Zastanawiam się, jak nazwać odcinek. Nie wiem. Chyba nazwę Nabieram wprawy, czy coś w tym stylu. O, jest, jest, jest. Teraz mnie nie może wybić, bo teraz ja kogoś wybiję. Pomogłem mu. Powinien mi podziękować. Dobra, parkour. Kurde, zostaw mnie, please. Pliska, zostaw mnie, please. Please, zostaw mnie. Dobra, wbijamy tam. Jesteśmy terroryści. Jest! Oh yeah! Let's do this. Tak, ten filmik już będzie zakończony. Najlepszy. Ta arenka chyba mi się nie uda. Ta arenka mi się nie uda. Tak, ta arenka mi się nie uda. Więc ja się z wami żegnam. Myślę, że wam się filmik spodobał. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrybujcie mnie. No i do kolejnego. Na razie.